Budda MAYBACH, czyli kolejna seria tutaj. Budda mówi, że ma wyjebane, robi karierę w muzyce, nie jest przestępcą.
Żyję tu w zawrotnym tempie, zakurwiam szybko jak Sonic. Jak mnie zawiodłeś, to karma powróci, jeszcze cię tu dopierdoli.
Sorry?
Do starych czasów nie tęsknię, dziś zero mnie nie zaboli.
Jaki ulicznik z tego Buddy!
Propsy mnie za to, kim jestem, a nie szybkie fury lub robienie floty. Jak miałem szesnaście, leciałem na zmywak, już wtedy wiedziałem, że to tylko trop.
Ile kluczyków!
Mocno musiałem się spinać, by
No nie no, ale z tym zmywakiem i Buddą i tym, że on, przy, on po prostu chwilę był na zmywaku, a potem założył wielką firmę od tych samochodów. Nie, tam coś po środku śmierdzi, tam coś kurwa ktoś, tam był jakiś szpont.
teraz podbijać wasz cały pierdolony top. Ej, nie chodzi tu o flex, ale robię kwit. Muszę ciągle biec, ja to młody dżin. Lepiej z drogi zejść, trafiam tu za trzy, będę tu legendą, łysa głowa, tak jak Zinedine. To jest moje życie i do niego mam pokorę.
No ale ogólnie spoko jest nawinięte, nie?
Widzisz tylko tyle, ile sam tobie pozwolę.
Można się śmiać.
osiemnaście miałem, jak zostałem sam na lodzie, a zostało ze mną paru i się mieszczą w samochodzie. Mam w plecach tyle noży, że czuję się jak oki. Raczej nie młody język, ale słyszą o mnie bloki.
Drogi? Drogi?
Spinam się jak Syzyf, ale różnica jest mocna. Dojdę na sam szczyt, a głos przerobię na Rollsa. Wracaj na start! Zakurwiam szybciej niż rally, szybszy niż hard.
Jak się nazywa? MAYBACH? Okej.
A całe życie na szali, to żart.
Fikcja literacka to jest? <laughs> Może tak.
Ostatni będą się śmiali, kurwa wszystko dla ziomali, dla tych, co ze mną od startu tu stali.
Ale szczerze, na razie nawet jest fajne, nawet wstyd mi mówić, ale nawet mi się podoba.
To nie tylko marka, napędza ciągła motywacja. Jak silą zakurwiam po swoje, a jak już się uda, to mordo wylecę nad miasta. Budda to nie pionek, a jak już to twa szachownica jest za małym polem, bo to gruba ryba, ty szczupak się zrywaj, bo szkoda mi linki na twoją osobę. Wbij se do głowy tę normę, osiemset połączeń na dobę.
Ej!
Takim czas, żeby stracił ochotę na ruchy, a ja dalej kurwa to robię.
No chyba nie aż tyle.
Wszystko co dobre dla tych, którzy byli, co przeżyli ze mną każdy gorszy moment. Upadki i wzloty podnoszą
Nie no kurwa. osiemset telefonów na dobę? Nie ma chuja. Kalkulator. osiemset? No na dobę? No nie no, ale trochę śpisz. Ale dobra, nawet bez spania. To jest trzydzieści trzy telefony na godzinę. Nie, to jest oszustwo. Nawet nie da pogadać yy, solidnie z kimś. Byś od razu się witał i żegnał. To jest seria chyba fikcja literacka. Yy, no. Przypomniało mi się, że jutro mam wolne banger. A, bo wy macie jutro ten. Nie macie szkółki.
na duchu, zamiast patrzeć wstecz wolę zarabiać fors.
Ja nie mam nigdy. <laughs> Haha.
Patrzyli się gdzieś jak na śmiecia, przekaż swoim ziomkom, że to nie ten etap. Nakurwiam na pełnej bez obrotomierza i mam tylko siebie za szefa, wciąż sen na powiekach.
Nie, ale serio, wstyd mi trochę. Ale nawet mi się podoba to.
U nas rachunek jest prosta, skala ziomalu to bardziej jak solos.
Podoba... Nie no, nie powiem tego.
Sztywno do przodu, a krzywy to może być tu co najwyżej Andrzejek z demonu.
Nie przejdzie mi to przez gardło.
Każdego dnia lecę po swoje, apetyt na życie tu tryb coraz bardziej łakomo.
No ale trochę mi się podoba nuta Buddy.
Tak szczerze to ziomek byś se tu nawet nie poruchał na starego kartę w Kokomo.
Pierwsza nuta Buddy, która jest...
Nie masz na co czekać, swoje i się nie wahaj.
No ale nie tak, żebym sam se puszczał, ale...
Zawijaj się z tamtej ławki, jeżeli się wsiadasz do swojego Maybacha.
Ale jak już jakąś nutę Buddy, to tą... No wiecie jak jest.
Wracaj na start! Zakurwiam szybciej niż rally, szybszy niż hard, a całe życie na szali, to żaden żart.
A która był beat? Kurwa, nie przyznali się.
Ostatni będą się śmiali, kurwa wszystko dla ziomali, dla tych, co ze mną od startu tu stali. Wracaj na
Stali od startu.
A tu jest napisane, że to jest numer MAYBACH napisany trzy lata temu. Chwilę przed publikacją zmienione zostało kilka linijek. No jak chwilę przed publikacją? Pisany z myślą o dzieciakach, które nie do końca mają jeszcze pomysł, ale które wciąż szukają rozwiązań i pro problemów. Nigdy nie było dobrego czasu na jego publikację. Jest agresywny, pełen wyrzutu na wojnę z całym światem. MAYBACH jest numerem osobistym, ale każdy może dopasować go do swoich przeżyć doświadczeń. Ale ja nie kumam do końca, czasami kumam, że piszesz opis nuty, w że piszesz opis nuty w opisie, ale czasami nie kumam tego. Po co on nam to mówi, kurwa? Siemu Zakubao, powiedz, że to lepsze od Maty? Nie, nie. Yy, nie, absolutnie nie. Mata jest zawsze najlepszy. I nie, ale nie, że aż mi się mega podoba. Wolę słuchać innych rzeczy, ale jak na Buddę, gdyby mnie złapali rosyjscy agenci i powiedzieli, będziemy cię torturować, będziemy ci puszczać nutę Buddy, ale zlitujemy się nad tobą, bo cię lubimy, możesz wybrać nutę Buddy, to wybrałbym do tego Budda MAYBACH. To jest moja ocena tej nutki, nie? I to mówi wszystko. A ciągle nie wiem, kto zrobił ten beat, ale... A, Prodlio. Okej, no to kojarzę, że taki ktoś istnieje. Spoko. Puść sobie Fundację cztery dwa zero? Nie, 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 nie. Nie mówię, że Mata zawsze zajebisty. Nie zawsze. Tak samo jak ja nie lubię tej nuty Miejska Kinga, w kubku, a nie kodeinka. To to też nie lubię. Więc nie zawsze chwalę, no ale ogólnie Mata jest goatem, więc no, tyle w temacie.